Że pozbywam się konta na Instagramie i tak dalej. Co mnie dziwi trochę ogólnie, no bo jak ktoś mnie zna, no to wie, że nie lubię, kurczę, gadać z ludźmi, którzy nie mają pojęcia, kurwa, o tym, o czym mówią. A tu mi co chwilę napierdala ktoś, wysuwając totalnie pochopne wnioski, kurwa, nie znając kulisów i tak dalej. Także, kurwa, nie chce mi się tego czytać po prostu, no i tyle. Będzie nowe konto, ja nie będę tego obsługiwał i tyle, no. Jak ktoś chce, zapraszam na D M albo na maila, jak, za jakiś niewielki grosz możemy ponegocjować coś i tyle. Równie dobrze mógłbym usunąć to konto, ale po co, jak można jakiś niewielki grosz przytulić, wiadomo, nie? Jebać Instagram i ten cały, kurwa, establishment spierdolony, kurwa, nowoczesny. Pozdrawiam.